Witajcie, kochani. Jestem w Polsce. Pan Bóg działa. Dziękuję, że wszyscy ewangelizują. Chciałam pomodlić się do Najświętszego Serca Pana Jezusa. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójcy, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Syna Ojca Przedwiecznego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa w łonie Matki Dziewicy przez Ducha Świętego otworzone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa Słowem Boże istotowo zjednoczone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa nieskończonego majestatu, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa świątynio Boga, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa przybytku Najwyższego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa domie Boży i bramo niebios, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa gorejące ognisko miłości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa sprawiedliwości, miłości skarbnica, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa dobroci, miłości pełne, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa cnót wszelkiej bezdenna głębino, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa wszelkiej chwały najgodniejsze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa Królu i zjednoczenie serc wszystkich, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym są wszystkie skarby mądrości, umiejętności, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym mieszka cała pełnia bóstwa, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, którym sobie Ojciec bardzo upodobał, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, którego w pełni wszyscyśmy otrzymali, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, odwieczne upragnienie świata, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, cierpliwe wielkiego miłosierdzia, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, hojne dla wszystkich, którzy Cię wzywają, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, źródło życia, świętości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, przebłaganie za grzechy nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, zelżliwością napełnione, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, dla nieprawości naszych starte, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, aż do śmierci posłuszne, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, włócznią przebite, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, źródło wszelkiej pociechy, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, życie i zmartwychwstanie, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, pokoju i pojednania nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, krwawa ofiara grzeszników, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, zbawienie ufających Tobie, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, nadziejo w Tobie umierających, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, rozkoszy Wszystkich świętych, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzi grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzi grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Jezu cichy i pokornego serca, uczyń serce nasze według serca Twego. Wszechmogący, wieczny Boże, wejrzyj na serce najmilszego Syna swego i na chwałę i zadośćuczynienie, jakie w imieniu grzeszników Ci składa. Daj się przebłagać tym, którzy żebrzą Twojego miłosierdzia, i racz udzielić przebaczenia w imię Jego Syna Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Do serca Twojego uciekamy się, Jezu, boski Zbawicielu. Naszymi grzechami racz nie narażać, o Panie Święty, ale od wszelakich złych czynów racz nas zawsze zachowywać, Boże łaskawy i najlitościwszy. O Jezu dobry, Zbawicielu słodki, pośredniku boski, jedyna ucieczko nasza, w sercu Twoim racz nas obmyć, do serca Twojego racz nas przytulić, w Twym sercu na wieki racz nas zachować. O Jezu najsłodszy, którego za miłość bez granic ludzie w niewdzięczny sposób odpłacają wielkim zapomnieniem, opuszczeniem, wzgardą, oto my, rzucając się do stóp Twoich ołtarzy, pragniemy szczególnym hołdem czci wynagrodzić Ci oziębłość i krzywdy, jakie zawsze stron ranią najmiłościwsze Twoje serce. Świadomi jednak, że my sami nie zawsze byliśmy wolni od różnych przewinień, a przejęci najgłębszą skruchą jesteśmy gotowi dobrowolnym zadośćuczynieniem wynagrodzić Ci nie tylko za Twoje grzechy, ale i za grzechy tych, co błąkają się z daleka od drogi zbawienia, nie chcą iść za Tobą, pasterzem i wodzem. A jakże liczne i straszne są te grzechy, które chcielibyśmy wynagrodzić. Oto brak skromności we w życiu strojach, liczne sidła, zostawianie na niewinne dusze, gwałcenie dni świątecznych, ohydne bluźnierstwa miotane przeciw Tobie świętym Twoim. A któż policzy obelgi rzucane na Twego namiestnika i stan kapłański? Kto nie zadrży na bezczelnienie samego sakramentu boskiej miłości, okrutne świętokradztwa i publiczne wykroczenia narodu wyłamające się spod praw i kierownictwa ustawionego przez Ciebie Świętego Kościoła. O Panie, jesteśmy gotowi nie oszczędzać nawet krwi własnej dla zmycia tych wszystkich zbrodni, aby zaś choć w części naprawić zniewagi wyrządzone Tobie. O Jezu, składamy Ci zadośćuczynienie, jakie Ty samemu Bogu ofiarowałeś na krzyżu i które postanawiasz co dzień na ołtarzu w połączeniu z zadośćuczynieniem Bogu Rodzice Dziewicy, wszystkich świętych i pobożnych dusz wiernych. Z głębi serca przyrzekamy Ci, o Jezu, oddać się Twoją służbę, okazując mocną wiarę, czyste życie oraz dokładne zachowanie ewangelicznego prawa miłości. Wreszcie postanowimy nie dopuścić wedle sił do nowych zniewag i pociągów najwięcej dusz Twoje święte ślady.
Najłaskawszy Jezu, przyjmij za przyczyną Najświętszej Marii Panny ten akt dobrowolnego zadośćuczynienia i racz nam zachować od śmierci wierności obowiązkom Twojej świętej służby przez wielki dar wytrwania, dzięki któremu wszyscy doszliśmy w końcu do tej Ojczyzny, gdzie Ty z Bogiem Ojcem i Duchem Świętym żyjesz, królujesz na wieki wieków. Amen. Modlę się za wszystkie dusze zmarłych, czy cierpiące, za tych, co widzę, za tych, co daje mi przekaz. Pan Bóg bardzo blisko jest ze mną, żyje we mnie, czuję Ducha Świętego. Ja Was uzdrawiam w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Panem Bogiem modliła się Bernadeta z Katowic.